Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vloga. Nie wyglądam zbyt dobrze, a to za sprawą tego, że po raz kolejny ktoś próbuje mnie zabić. Chociaż nie, w sumie do końca może nie próbują mnie zabić, ale... No ale będzie się działo, będzie strzelanina i będzie dużo innych fajnych rzeczy. Dla mnie to były bardzo fajne dwa dni zdjęć, w większości spałam. Albo udawałam, że śpię. W każdym razie przeleżałam bardzo dużo. No i jak widać już w tej chwili jesteśmy na końcówce i tutaj wszyscy już zwijają powoli sprzęt. W każdym razie zobaczycie nasze kochane postaci z serialu w nowych odsłonach i z nowymi przeżyciami. Także zapraszam. Taka ciekawostka, ponieważ jesteśmy w hali, w której jest dosyć zimno. E, chłopaki mi pomogli, żeby nie było mi tak zimno, ponieważ ja rzeczywiście e, leżę przez, e, no właściwie chyba wszystkie sceny, e, nieprzytomna. E, I uwierzcie mi, że jak się leży i się nic nie robi, e, w bezruchu, to się robi niesamowicie zimno. I uwaga, taki system nasz, oto system ogrzewania. E, na materacu było parę butelek, które e, no nie umiem wam pokazać, ale one są od e, samego rana dzisiaj, a już mamy... No, już mamy szóstą, a one są od jakiejś dziewiątej rano e, wlane gorąca woda do tych butelek i to dalej grzeje. Także dobry system na y, zimowe wieczory. A to właśnie jest łóżko, na którym byłam męczona znowu po raz kolejny. Ja nie wiem, o co chodzi, ale, ale wszyscy mnie próbują tutaj albo zabić, albo wyłudzić pieniądze. Takie to przeżycia. Na szczęście mam fajnego tatusia, który y, ratuje swoją córeczkę.
Siedzimy nudno.
Była strzelanina.
Teraz karetka jest, tak nic się nie dzieje. Cisza, nudno, zimno.
Ale siedzimy.
Siedzimy cały czas. Cisza na planie. Huku nie ma, karetka stoi, zimno. I ogólnie tak jakoś.
Weksler górą.
Ale się wygrało. Igorek postrzelony, cwaniaczek. Myślałem, że go dobiję, ale nie udało się.
Tak.
Zuber to zrobiła.
Siedzimy. Nudno jest. Nikt nie strzela już. Ogólnie fajnie jest. Dobrze, że jesteśmy razem z córką. Ludzie chodzą. My siedzimy normalnie. Ale Wekslerowie wygrywają.